Zaczęło się, jest Mariusz, tutaj wielki boss z Pabianic. Mamy tutaj, zobaczcie, piękne śniadanko.
Dzień dobry, dzień dobry.
I to się nazywa, jesteśmy na ulicy Kasztelańskiej, Życie po królewsku.
Kasztelańskiej.
No takie śniadanie, Arkadiusz, to ja nie serwuję. Warto było przyjechać 150 kilometrów, słuchajcie. Iwonka mówi, godzina 8 rano jesteście u nas. Ja mówię, Jezus Maria, przecież 150 kilometrów. No i przyjechaliśmy.
A czy można sobie kanapki ten wziąć na drogę?
Zrobię, jak najbardziej zrobię wam.
Ale chciałam powiedzieć, tak, ja upiekłam szarlotkę, ale...
Ty co tutaj?
O.
Rządzisz, rządzisz?
Rządzę, rządzę.
Rządzie, rządzie.
Proszę, chodzi jak boss po całej swojej chacie. No.
Słuchajcie,
Chciałam powiedzieć, że ja upiekłam szarlotkę, ale Iwonka upiekła jeszcze sernik. No a ja nie jem, no.
upiekłam sernik, mamy trochę wędliny własnej roboty.
No właśnie, ja chcę zobaczyć, ja chcę spróbować.
Generalnie, no spróbuj, poczekaj, Arkadiusz.
Ja wam tutaj zdradzę, to tutaj piękna kobieta, najpiękniejsza w Pabianicach i okolicach.
Tak trzymać.
A tutaj
Nie tylko.
I druga z Warszawy.
bokser, bokser i kulturysta, kulturysta, proszę, z Pabianic. Kto go nie zna, kto zna, to oznaczać tutaj.
Ale to dobre, sama to robiłaś?
Pyszne? Sama robiłam, sama robiłam. Spróbujcie. Mam
A to też,
O.
nadzieję, że to jest też szyneczka, ale ja tego nie robiłam własnej roboty.
czy nie? No ale to też będę jadła.
Ale spróbuj, bo jest bardzo dobre.
Jezu, ja lubię, ale ja się tu najem dzisiaj,
Tylko się nie
Najesz się
bo ja tylko jem.
obżeraj, nie obżeraj się, bo przytyjesz.
strasznie.
Ja tylko jem.
Izabel, bo
Dobrze.
Od razu można iść na siłownię i
przytyjesz.
Dobrze. Tu jest
No właśnie.
poćwiczyć na dole.
siłownia w tym domu. Ale tu jest...
Jest.
Mamy trenera.
Tylko się...
Tak? Masz jakiś tutaj pomysł?
Trener pojechał, trener pojechał.
Masz jakiś pomysł na mnie, żebym mógł tutaj przypakować trochę? Na bicka?
A co to jest?
Będziemy próbować.
To jest sałatka z pieczarek.
Na klatę? Na klatę?
O. O właśnie mów, bo tutaj nasi...
Sałatka z pieczarek, spróbuj, bo ja ją trochę inaczej robię niż wszyscy.
No. No. A powiedz, bo tutaj nasi królewscy lubią przepisy.
Powiedz, daj przepis, daj przepis.
Okej. Pieczarki gotujemy, tak, jak wszyscy.
No.
Dodajemy jajeczko, na maśle podsmażamy cebulkę.
O.
I to jest ważne, bo wtedy dodaje całego aromatu i nie kładziemy absolutnie już do tej sałatki prócz pieczarek, majonezu i jajek. Nic, dlatego że przegaduje to cały smak sałatki. Niektórzy kładą jeszcze groszek zielony, ale ja uważam, że nie pasuje. Ewentualnie szczypiorek. I to wszystko.
Pamiętacie przepis, bo jest przepyszna.
Ten drugi przymiotę.
Przepyszna. Ale śledzi nie robiłaś sama.
Proszę?
Śledzi nie robiłaś sama.
Nie.
Śledzi nie, ale to?
Ale pokropiłam cytryną.
Ale to, słuchajcie, jak ty sama mięsa robisz? Ja w ogóle nie umiem mięs robić.
Wiesz co, korzystam z takiego przepisu na internecie, Dorotka gotuje.
Ale dobre.
Strzał w dziesiątkę jest, jeżeli chodzi o jej przepisy.
Serio?
Tak, bardzo, bardzo dobre są, ale muszę pod siebie zawsze podkręcić.
A tu jest Iwonka gotuje dzisiaj.
Tak.